Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Rafał Wilniewczyc. Chciałem Was poinformować, na kogo będę głosował 1 czerwca. Otóż będzie to Karol Nawrocki. Nie dlatego, że jest on moim wymarzonym kandydatem, ale dlatego, że praktycznie nie ma konkurencji. Dlaczego nie ma konkurencji? Dlatego, że kontrkandydat popierany przez Donalda Tuska i Koalicję Obywatelską jest dla mnie całkowicie nie do przyjęcia ze względu na to, że realizuje agendę George'a Sorosa. W jednym z swoich wystąpień wprost powiedział, że dla niego George Soros jest bardziej wartościowy niż Viktor Orban. Jeżeli dla niego grandziarz finansowy, człowiek, który destabilizuje planetę, zmienia poglądy ludzi na poglądy z piekła rodem, jest kimś bardziej wartościowym, to dla mnie jest zupełnie bezwartościowy. Rafał Trzaskowski został wykształcony za pieniądze licznych fundacji, w tym m.in. Open Society George'a Sorosa. Jest mu z tego powodu bardzo wdzięczny i nie ukrywa tego, co akurat jest <laughs> godne pochwały, bo jest to jakaś lojalność. Szkoda jednak, że nie jest on lojalny wobec narodu, do którego przywództwa aspiruje. Proszę Państwa, w tej chwili nie jest to zwykły czas dla Polski i dla Polaków. Jest to czas, w którym bardzo wzrosło zagrożenie likwidacją państwowości polskiej. Spowodowane to jest działaniami Koalicji Obywatelskiej i jej przywódcy Donalda Tuska. Donalda Tuska, który zaprzedał się bez reszty Komisji Europejskiej, neomarksistowskiej komisji, realizującej zaciekle testament Spinellego, znany jako manifest z Ventotene, i chore koncepcje Kalergiego dotyczącą likwidacji białej rasy w takim kształcie, jakim jest znana. Oczywiście w Google'ach, gdzie można przeczytać na temat Kalergiego, została zmieniona całkowicie narracja i teraz to, co on nam proponował i co jest realizowane, przedstawia się jako jakiś, z kosmosu Jakiś kosmosu, z kosmosu jakieś dzieło, które w ogóle należy zakwalifikować do fantastyki chyba, a nie do realnego świata. Moi drodzy, ale to jeszcze nie wszystko, nie? Dlatego, że ta likwidacja państwa polskiego zaczęła się, jak wiadomo, w momencie, kiedy Niemcy zaczęli atakować Polskę, wtedy jeszcze nie Polskę, a trwa do dzisiaj. Szczególne jej nasilenie nastąpiło w 1894 roku, gdy powstała, i teraz tutaj pozwolę sobie zacytować z bryka.pl, krótkie sformułowanie. Hakata. Utworzony w 1894 roku w Poznaniu Związek dla popierania Niemczyzny na Kresach Wschodnich, który poprzez odpowiednio prowadzoną propagandę podsycał antypolskie nastroje i utrwalał negatywny stereotyp Polaka w Niemczech. Jej celem było wytępienie polskości na ziemiach zaboru pruskiego. Współpracowała z Komisją Kolonizacyjną. Prowadziła antypolską politykę aż do rozwiązania w 1934 roku. Koniec cytatu. Moi drodzy, w tej chwili jesteśmy na etapie, gdy powstała Neohakata, którą kieruje Donald Tusk, a której celem jest zniemczenie całej Polski, już nie zaboru pruskiego, ale całej Polski. Zniemczenie całej Polski poprzez uzależnienie jej całkowicie od Komisji Europejskiej, będącej pod wpływem Niemiec. Moi drodzy, to jest nie do przyjęcia. A co to potwierdza? A to potwierdza to, że Donald Tusk nie tak dawno wypowiedział się na temat Polski i polskości. Powiedział on ni mniej, ni więcej, że polskość to jest dla niego nienormalność. W ten sposób stał się kontynuatorem idei Hakaty. Związku, który powstał, który został stworzony przez Hannemana, Kennemana i Tiedemanna. Został stworzony, jak już mówiłem, w Poznaniu. I nie bez znaczenia jest to, że te 40 lat, w którym trwała Hakata, doprowadziła między innymi do tego, że po prawie 100 latach od założenia w Poznaniu w 23 roku odbyły się wybory do Sejmu Polskiego, w którym 75% ludzi, którzy mogli głosować, opowiedziało się za Komitetem Obywatelskim. Na lekko ponad 500 tysięcy mieszkańców Poznania zrobiło to 250 tysięcy. 250 tysięcy to jest 75% ludzi uprawnionych do głosowania. To dowodzi, że działalność Hakaty i działalność w trzeciej RP, tych tak zwanych elit okrągłostołowych, doprowadziła do tego, że poznaniacy już o niczym innym praktycznie w większości nie marzą, tylko o tym, żeby przestać być Polakami, a zostać, nazwijmy to, Europejczykami, w cudzysłowie oczywiście. Moi drodzy, to jest niezwykle groźne, to co się dzieje. Ci ludzie nie mają żadnego wstydu. Tacy ludzie jak Lubnauer, jak Hennig Kloska, jak wiele innych, jak Sikorski, jak Paweł z Polskiej Akademii Nauk, który reprezentuje interesy ukraińskie w Polsce, jak minister sprawiedliwości Bodnar. Oni wszyscy marzą o tym, żeby Polska jako taka zniknęła z mapy, stając się landem europejskim czy niemieckim. Dlatego też, moi drodzy, zdecydowałem, że będę głosował na Nawrockiego. Od ostatnich wyborów, w których brałem udział, czyli od wyborów Kukiza, nie brałem udziału w żadnych wyborach ze względu na to, że nie widzę sensu głosowania na podstawione osoby, które reprezentują interesy albo amerykańskie, albo niemieckie, albo rosyjskie. Jest to dla mnie nie do przyjęcia. Mam nadzieję i wcale mi nie przeszkadza przeszłość pana Nawrockiego, dlatego że podobne czyny ma w swoim czyn, o który jest podejrzewany, bo przecież nie skazany, nie? Można także postawić pewne zarzuty, można postawić także Donaldowi Tuskowi. Wszyscy wiedzą, jak on się zachowywał, mieszkając w akademiku, Jaki był stosunek do jego ówczesnej żony. Wszyscy wiedzą, albo przynajmniej słyszeli, w jaki sposób przejął pierwsze swoje mieszkanie w Sopocie. Nie będę dokładnie tłumaczył, jak to było, ale nie jest to człowiek bez skazy. I dlatego kto jak to, ale on nie ma prawa robić tego, co zrobił u Rymanowskiego. Ze względu na to, że sam za uszami ma równie dużo albo nieporównywanie dużo, przepraszam za to równie dużo, jakie równie, nieporównywalnie dużo. Dlatego też wybieram Karola Nawrockiego, bo liczę, że jako bokser nie będzie się bał Kaczyńskiego i jak nie on, to kto? Kto wystąpi w naszej obronie? Nie przeszkadza mi to, że brał udział w ustawce. Nie przeszkadza mi to, bo sam dobrze pamiętam, jak jeszcze nawet nie mając 10 lat, chodziłem na takie ustawki w Bydgoszczy, w której się wychowywałem. Akurat mieszkałem w Śródmieściu i 40-osobową grupą chodziliśmy na Szwederowo lać się z tamtymi lujami, za przeproszeniem. Ja oczywiście, chodząc tam razem z moim przyjacielem Witkiem Gromkiem, który był w takim samym wieku jak ja, nie chodziliśmy się bić, ale mieliśmy psa, nie? Witek miał boksera, który miał tą skazę, że bardzo szybko ruszał do ataku i natychmiast łapał przeciwnika i dostawał szczękościsku. Dlatego nas zabierano. Ja bardzo dobrze pamiętam z moich lat młodości, jak w Bydgoszczy na terenie, gdzie obecnie znajduje się opera, było wesołe miasteczko. Nazywało się to tak z niemiecka Rumel. I co tam się działo na tym Rumlu? A na tym Rumlu były ustawki. Ludzie z różnych dzielnic, z Londynka, ze Szwederowa, ze Śródmieścia, regularnie się naparzali. I nie było to takie bardzo eleganckie bicie się na gołe pięści. W ruch szły noże, łańcuchy, rzeźnia. Była rzeźnia. Za komuny. Za komuny. Czemu to służyło? No, służyło rozładowywaniu agresji i służyło także ćwiczeniu, zaznajamieniu się z bólem, z ranami, z krwią. I kto to przeszedł? Kto to przeszedł? Ten już się nigdy nie bał.
Bo to się da przeżyć. Oczywiście jest to całkowicie niezrozumiałe dla wychowanych pod matczynymi spódnicami chłopców i dziewczynek, które oburzają się, że tak można. Ano można. Ci ludzie później, jak przychodzi do czasu próby, zdają egzamin na przykład na wojnie bez problemów. Ci drudzy, tacy jak Trzaskowski, uciekają. Wsiadają w samoloty, w swoje ekskluzywne samochody i grzeją, ile fabryka dała. Dlatego bardziej ufam Nawrockiemu i będę na niego głosował. Ślicznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o przekazywanie tego mojego wystąpienia dalej. Moi drodzy, liczę na to, że także dacie jakiegoś lajka albo nawet może subskrypcję, o co nie śmiem prosić, ale zaręczam Wam, że bardzo byłoby mi miło. Dziękuję bardzo.